Jak Agnieszko już wejdziesz w przestrzeń, to powiedz nam o tym.
Jesteśmy.
Dziękuję bardzo. Zaproś do nas, żeby przyszła dusza pani Justyny.
Mamy duszę.
Witam się z tobą, piękna duszo. Jak wygląda, powiedz nam proszę.
No powiem tak, w ogóle mam odczyt z paru miejsc. Pierwsze, twoja dusza pokazuje mi, że szykujesz się do drogi. Wyraźnie spakowane walizki i idziesz na stację. To jest jakiś ważny etap teraz w życiu dla ciebie. Może nie bez powodu się spotykamy i też w tak ważnym dniu dla ciebie. To jest pierwszy obraz. Widzę, że wszystko jest jakby wkomponowane w bieg pewnych dziejów. Nie widzę jakichś specjalnych, powiedzmy, tam przyczepów, doczepów, tak? Natomiast powiedziałabym, że to jest taki naturalny efekt tego wszystkiego, co się dzieje. Ale mam odczyt też z innego miejsca. Wiesz co? <laughs> Boże, fery mi przychodzi. Ta wróżka taka ten, taka wiecie, te, to są wróżki w tych bajkach. Gdzieś masz mocne takie wcielenia efemeryczne, delikatne, bo gdzieś ta dusza, ona rozumie trud tych ziemskich zdarzeń, ale ona mi pokazuje, że ona chce sobie tą lekkość gdzieś tutaj też odblokować, żeby to życie było lekkie, tak? Na pewno lżejsze na początek, żeby masa tych zdarzeń w dzisiejszym spotkaniu naszym, ona energetycznie zostanie przesunięta, zmieni się waga tego, będzie dla was wiele rzeczy pracować, bo część pola jest twojego, tylko osobistego, natomiast część pola jest chociażby waszego, wa-, trójka kobiet się tutaj spotyka. Z wami, tak, mamy tam dziesiątki tysięcy przodków waszych i wszyscy w tym pracujecie, więc proszę pozwolić sobie na to wszystko, co się zadzieje. To zostawiamy. Idziemy na razie wcieleniowo, zobaczymy, jak to u pani wygląda. I wejdziemy w punkt, w którym nie było tego wszystkiego, a później pójdziemy do rodu, a potem pójdziemy do tych pytań, które tam są. Dobra? To jest rodzaj obciążenia gdzieś.
Wejdziemy.
I te wypryski, które są na pani skórze, hormony hormonami, tam wiele rzeczy jest zaburzonych. Kobieta w pewnym punkcie w wyniku swoich doświadczeń życiowych przestaje rodzić życie. I to są hormony w naszym ciele. To znaczy, że są gdzieś blokady energetyczne, natomiast tam w relacji jest wszystko ok, ale hormony to nie wszystko. To jest złorzeczenie i te klątwy po prostu wychodzą na którymś pokoleniu, na którymś członku rodziny. I dzisiaj też to pościągamy. Zazębimy pani fizyczność z tym, co po prostu w, pani, pani się próbuje uwolnić od tego.
I e, te zmiany na skórze, część z nich to jest tak jakby te złorzeczenia, klątwy próbowały się oczyścić gdzieś i znajdują ujście w ciele. Nie, czy pasożyty, czy, czy coś, co się dzieje na ciele, jakieś skórne sprawy. W tym przypadku mają głębszy kontekst. Wchodzę we wcielenia, chcę Panią zobaczyć we wcieleniach, żebyśmy zobaczyły, co zgarniemy i jak, jakie obciążenia są po prostu, co Pani niesie, co się takiego wydarzyło, albo wydarzało raczej, bo już widzę dużo miejsc, które powtarza Pani troszeczkę jakby w tym punkcie, w miejscu, w którym Pani jest, znaczy w tym wcieleniu to mam na myśli.
I ja tylko wejdę w słowo, bo pani nigdy nie brała udziału w takich sesjach.
Nie bez powodu.
Regresja polega na tym, w ogóle czas nie istnieje. My idziemy do przodu i do tyłu. I Agnieszka właśnie teraz się cofa do tyłu, do tyłu, do tyłu, żeby znaleźć takie miejsce i przyczynę tego wszystkiego, od czego to się zaczęło i ciągnie za panią.
Okej.
Teraz zobaczymy, jak daleko się cofnęła, gdzie jest. Na razie tam jest i szczytuje informację. Dusza żyje wiecznie. Nikt nie ma w naszej świadomości tego, co się wydarzyło, nie wiem, dwieście, trzysta, pięćset lat temu. A my to odnajdujemy.
Widzę taką potężną spiralę, którą zbieracie może od setek, może od tysięcy lat. Wy jako ród. Przerywa nam połączenie w tej chwili. Jak mnie przerwie wyrzuci, to spróbuję wrócić.
Jest, jest, słychać cię.
Jest, słychać wszystko.
Ale już informacja, że jest jakaś przerwa w tym, więc zobaczymy. Widzę, że wcieleniowo po prostu razem zbieracie tą taką pętlę wszystkiego i to jest takie bardzo duże obciążenie. Pójdziemy w to. To jest bardzo silne, bo ja to widzę z takich przestrzeni, w których jakby już nie z, nie z samej ziemi to idzie. To jest sugestia, że odbywa się to tak naprawdę, uważam, od tysięcy lat. I powtarzacie ciąg zdarzeń. To jest tak, jakbyście właśnie nie mogły wrócić do swojego domu na ziemi tutaj, czego symbolem jest ten dom, którego nie możecie ukończyć. I tam, bo mm, miałam okazję spojrzeć na różne pani wcielenia i na początek pokazują nam się te dość trudne, gdzie w wyniku nagłych zdarzeń, tak, tracimy życie, coś się zadziewa, tak, my też mamy różne historie wcieleniowe, ale pokazuje mi się e, Jesteśmy w okolicach kanionu w Stanach. Nie wiem, nie, nie ma nazwy miejscowości, bo jesteśmy jeszcze przed czasami Stanów. Mam wrażenie, że ten punkt taki tysiąc sześćset któryś mi się pokazuje. Więc to jest moment czasowy, w którym jesteśmy. Ale zatrzymałyśmy się w tym punkcie, ponieważ to jest moment, w którym ja widzę panią, jest pani taką młodą dziewczyną, takim podlotkiem jeszcze, o pięknych, perlistych włosach i jest koło pani mężczyzna, który w ogóle do pani nie pasuje. I przychodzi mi tam z tamtej przestrzeni, że zostałaś zwiedziona. I widzę takie momenty, w których, no nie wiem, na przykład widzę ciebie taką perlistą, świetlistą istotkę z, z, z butelką alkoholu w ręku, tak? Coś tam se pędzili pewnie w różnych miejscach, ale przychodzi mi, zostałaś zwiedziona. To jest to ważne też, bo też u was ten aspekt tego męskiego, z którym też nagle coś się zadziewa. Czasami takie rzeczy wcieleniowo się gdzieś tam rozgrywają, żeby, żeby każdy mógł trafić tam, gdzie ma trafić tak naprawdę. Czyli wy, żebyście mogły skończyć swój dom, pewne rzeczy w takim procesie, w takim spotkaniu jak dzisiaj. Spojrzymy na nie po prostu i ten proces w tej energii po prostu się odbędzie, żebyście tutaj w tym życiu mogły sobie poukładać też swoje sprawy. Bo jak jest blokada gdzieś tam wcieleniowo i nie idzie nam, to ta energia utyka i także w naszym ciele, stąd są choroby. Tak? I to, że mi nie idzie w jakiejś dziedzinie życia, to jest tak naprawdę, to tak jakbyśmy naprawdę były drzewem życia i któryś korzeń jest przytkany. Ja wtedy nie czerpię z życia, tak, z niczego nie czerpię tak naprawdę, bo my jeszcze mamy tą specyfikę, że odcinamy całość życia, jak nawet nie idzie w kilku aspektach, powiedzmy, nie?
Mhm.
Więc tam, Gosiu, pójdziemy i porozmawiamy z tą piękną istotką,
No właśnie miałam się zapytać.
żeby nie dała zwieść po prostu, tak?
Mhm.
Żeby posłuchała siebie, bo widzę też taki moment odłączenia od rodziny wręcz, tak jakby on naprawdę ciebie tak trochę porwał. Dla równowagi w tym wcieleniu ta relacja jest spełniona, widzę, że on jest dla ciebie opoką. Czyli zobacz, wtedy coś się działo, a tutaj w tym wcieleniu powiedziałaś sobie jako dusza, dobra, to wezmę tego faceta, bo przy nim będę na przykład bezpieczna, wiedząc dobrze, przez co będziesz przechodzić tutaj, nie? Żebyś mogła to dokończyć. Więc są takie rzeczy, z którymi się spotkasz, a są takie, które są dla ciebie już opoką. I to się ma...
Dobrze.
Dobra.
E, powiedz mi, Agnieszka, jesteś w tamtych czasach, ona została zwiedzona, bo co? On jej zaproponował małżeństwo, to się stało przy alkoholu.
No jest młodą dziewczyną i po prostu no, wybrała nie tego mężczyznę. Tak? Więc ona ma zostać przy swoim, bo ona ma poczucie takiego w środku też dysonansu, rozerwania. On po prostu to tak jak dziewczyna po prostu poznaje w pewnym punkcie mężczyznę, który no nie do końca jest, delikatnie mówiąc, dla niej.
Dobra.
Tak? Hmm?
To idziemy tam do niej, Agunia.
Idziemy w podróż do tej pięknej istoty. Jak już będziemy przed nią, to powiedz mi. Znajdź ją w takim momencie, kiedy ona będzie radosna, szczęśliwa, nie będzie obok niego, żebym mogła z nią normalnie porozmawiać.
Tak, już. Jeszcze jest taka informacja z tego miejsca, że wy dlatego teraz razem stajecie na przykład do tego domu, bo widzę, jak tamten dom też był w takim stanie, w którym trzeba było coś w nim robić i ty wtedy zostawiłaś to miejsce. Nie? Tak się pokazuje mi wcieleniowo. I dlatego na przykład zobacz, w tym wcieleniu masz potrzebę razem z kobietami, tak, ze swojej rodziny, z rodu, odbudować, nie? Więc to jest ten moment, który też się zaplata, musi być dla was bardzo istotny. I już ją znajduję w tym momencie, w którym... Dobra, troszeczkę jesteśmy wcześniej, jest jeszcze młodsza. No mam ją, biega po łące, młodsza z trzy lata, taka z kwiatkiem po łące biega.
Wi- Witam się z tobą, piękna duszyczko. Witam się z tobą. Przychodzę do ciebie z miłości do ciebie. Zatrzymaj się na chwilkę, usiądź i posłuchaj. Widzisz przed sobą pięknego anioła, który cię bardzo kocha. Jesteś śliczną, piękną istotą. I przychodzimy ci coś pokazać. Przychodzimy do ciebie z przyszłości, wiesz? Jesteś tu z nami. A my jesteśmy podróżnikami w czasie. Ale przychodzimy do ciebie z miłością. Chcemy cię poprosić, żebyś pewnych rzeczy nie robiła, bo jesteś piękna, mądra i będziesz się komuś bardzo podobać i nie chcemy, żebyś była skrzywdzona przez kogokolwiek. Masz piękne serce, idź za głosem swojego serca, za domem, za rodziną. Tam cię bardzo kochają. To jest twój filar. I zaczekaj na tą swoją prawdziwą, piękną miłość. Ta, która przyjdzie i poczujesz ją sercem. Nie pozwól nikomu, żeby cię oszukał i zwiódł. Będziesz wiedziała, że to on. Będziesz wiedziała, żeby go nie słuchać, żeby iść swoją drogą. Proszę, zrób to. Agnieszka ci pokaże w tej chwili, co by się stało, gdybyśmy nie przyszły. A przychodzimy na twoją prośbę. Jesteś tu z nami. Z odległej przyszłości.
Robimy sobie taki wgląd na przyszłość.
Dobra. Możesz, Gosiu, dalej.
Dobrze. Widzisz to, kochanie? Chcemy dla ciebie, żebyś była szczęśliwa, radosna, kochana i poprzez wszystkie kolejne wcielenia, bo my żyjemy wiecznie. Była radosna, szczęśliwa, zasługujesz na wszystko, co najpiękniejsze, na wszystko, co najlepsze. I z taką miłością do ciebie idziemy. Z miłością Stwórcy. On kocha cię bardzo. Wiem, że mądrze wybierzesz. Wiem, że dobrze wybierzesz. Wybierz sercem, miłością. Nie daj się oszukać i zwieść. Bo ten, który będzie chciał cię próbować i zwieść, nie jest dla ciebie. Co ona na to, Agunia?
No jest na tym etapie, gdzie trochę się boi, ale no, poczekaj.
Nie bój się, kochanie.
Czekaj, bo mi wchodzi też tutaj już, ale
Nie bój się, piękna duszo.
ta sytuacja też nie daj się zwieść, dotyczy też i tego psa i my czujemy często pismo nosem, nie i taty bym powiedziała też. Pójdziemy tam w tych pytaniach też zobaczymy, co tu się nam pokaże, ale poczekaj, popatrzę tutaj jeszcze, domkniemy tam przestrzeń, poczekaj, niech to przepłynie, bo jest dużo strachu, wy też osaczone tam jesteście. To jest tak specyficzna społeczność. Tam też od ludzi żyjecie.
Kochanie,
To jak to na prerii w Stanach.
kochanie, zobacz przed sobą. Widzisz nas? Widzisz dwa piękne anioły? Otulamy cię swoimi skrzydłami. Przytulamy do siebie. Jesteś chroniona. Jesteś bezpieczna. Jesteś z nami. Nie bój się.
Dobra, mam. Teraz tak, mam już inaczej. Dobrze, to teraz poczekaj, nie rozejdzie informacja, jeszcze poczekaj, popatrzę wszędzie.
Przymknij. Mhm. I teraz Agnieszka, ponieważ tam zmieniła już wszystko energetycznie, zmieni się, wraca po liniach czasowych do tu i teraz. Zmienia wszystko, zapisy energetyczne się zmieniają.
Dobra, mamy, wychodzę.
Wie.